Zastanawiasz się, jak długo w tym roku będziesz musiał czekać na rozliczenie podatku z Niemiec przez urząd i kiedy otrzymasz decyzję podatkową? Jeszcze na początku ubiegłego roku mogłabym odpowiedzieć, że średni czas rozpatrzenia deklaracji to około trzy miesiące. Były także przypadki, że decyzje przychodziły już po dwóch tygodniach. Jednak w ubiegłym roku czas oczekiwania na decyzję w wielu przypadkach znacznie się wydłużył. Dzwoniliśmy wówczas do urzędu, ale otrzymywaliśmy tylko informację, że należy czekać, bo mają opóźnienia. Mimo tego mieliśmy także sporo sytuacji, gdzie wystawienie decyzji poszło sprawnie i nie przekroczyło trzech miesięcy. Wszystko zatem zależało od tego, do jakiego urzędu trafiły zeznania. Mam nadzieję, że w tym roku czas oczekiwania na decyzję wróci do poprzednich norm. A ty, jak długo czekałeś? Koniecznie pochwal się w komentarzu.